Dzień dobry, moi drodzy. Wschód słońca na Florydzie. szósta pięćdziesiąt dwa. Powiem że wam, że w kamerze to wygląda lepiej niż w rzeczywistości. Z tyłu księżyc w lustrze. Już wiem, dlaczego tak słabo spałem. Bo była pełnia. Okej. I co, moi drodzy? Kawkę zrobimy, co? Ja. Dobra. Ah, moi drodzy. Um, kawka, kawka. Um, woda zagotowana. Um, mam już załadunek. Załadunek jest blisko, bo jest, słuchajcie, godzinę na południe, na południe muszę się cofnąć w kierunku Miami. Nie będzie to załadunek w samym Miami. Tam się załaduje i to jedzie do Chicago. Więc zobaczę, może, może coś nagram z podjazdu jakiegoś timelapsa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Sorry, że taką monotonię oglądacie, ale no niestety takie, tak to wygląda w transporcie. Już nie będę was oszukiwał, nie? Niektóre kanały to lubią pooszukiwać, a ja nie lubię oszukiwać. Nie wolno oszukiwać. Trzeba mówić prawdę. Jeśli chodzi szczególnie o pracę. Bo potem przyjedzie taki jeden z drugim i sobie wyobrażają, że czerwone dywany, wiecie, tam to, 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 tamto. Nie, tam. Podjadę sobie powoli. Ja nie wiem, od której oni są czynni, czy od siódmej, czy od siódmej trzydzieści.
Brama chyba całą noc była otwarta. W sumie to mogłem wjechać sobie, wjechać do nich tutaj na plac, ale wiecie, nie chciałem, nie chciałem trochę ryzykować, bo nie wiem, jak oni by mogli tutaj zareagować na to, że ja sobie tak wjeżdżam. Tego wolałem, wolałem, żeby to nie miało miejsca. Cofnę sobie pod tą ich bramę, pod tą ich rampę. Co oni tam mają napisane? Chyba siódma trzydzieści, trzecia trzydzieści, tak mi się wydaje. Pamiętacie tą firmę tutaj, te ramy, co oni budują? Jakieś wozy do naprawy słupów elektrycznych. Dobra. Idę otworzyć, idę otworzyć e, drzwi do przyczepy. Cofnę pod rampę i sobie zaczekam, także widzimy się na odjeździe od firmy. Po, jestem już po załadunku, po rozładunku, sorry. Bardzo, fa- bardzo fajne miejsce, bardzo szybko. Um, bardzo szybko poszło. Słuchajcie, dostałem czapeczkę, pan mi dał czapeczkę. I tak sobie pomyślałem, że może tą czapeczkę bym wysłał któremuś z widzów, któremuś z subskrybentów. Także może zrobię coś takiego, żeby, żeby ktoś tam, ktoś tam coś z tego miał, z tych moich wyjazdów. Ustawiłem wam GoPro na timelapsa w okolicach Miami. Jadę na południe do miejscowości Tamarack. Tam będę ładował jakieś, jakieś żelastwo podobno.
No ale zobaczymy, tam ma być, tam mam być między ósmą chyba a między ósmą a dziesiątą. Z tego co z tego co wynikało z, z rozpiski, którą dostałem.
Turn left, then take the first right.
Także no zobaczymy, jak to pójdzie. Czy pójdzie sprawnie, czy mniej sprawnie. Ja jadę, a wy podziwiajcie widoki. Moi kochani, to nie deszcz. Myję szybę, zjechałem sobie na resterię, umyć sobie szyby. Szybę przednią, bo no troszeczkę była brudna. Tu na, na Florydzie, na resteriach właśnie są takie tego typu, tego typu urządzenia. Jest czujka. Podjedziemy. Przestanie lać wodę. Bardzo fajna sprawa.
Osobówki też tu przyjeżdżają czasami. Ja odjadę, żeby mi nie, nie popsikała bocznej szyby za bardzo. No i jadę dalej. Dobra, zajeżdżamy. Zajeżdżamy do klienta. Zobaczymy, zobaczę, co tam będzie grane na miejscu, bo przyznam się szczerze, że adres, który mi podali, pod adresem, który mi podali, końcówka dziewięć dziewięć numer, jest magazyn firmy meblarskiej, takiej bardzo potężnej, Value City Furniture, ale z kolei dziewięć zero końcówka, ta sama ulica, wszystko to samo, znajduje się firma o tej nazwie, którą mi podali na papierach, więc myślę, że to będzie właśnie tam. Myślę, że ktoś tam się, myślę, że ktoś tam się rąbnął na tym, na, na czym? Na, na adresie. Na zewnątrz <clears throat> przyjemna temperatura, słuchajcie, dwadzieścia stopni, palmy i te sprawy.
Keep left to Hiatus Road, then take the first left.
Robi wrażenie Floryda, nie ma co. Nagrałem wam tam timelapsa z przejazdu przy Miami, obwodnica taka, znaczy to główna droga przy Miami.
Turn left at the traffic light.
Główna droga przy Miami. Zobaczymy, jak szybko mnie tutaj załadują, tudzież jak wolno mnie tutaj załadują. Mam nadzieję, kurczę, że to jest ten, że to jest ten adres tej firmy. Znaczy nazwa, nazwa, odpo-, nazwa odpowiada temu, co mam na papierach, a jedynie co to nu-, jeden numer się różni, więc zamiast zero jest dziewięć. Więc myślę, że może ktoś się walnął. No nic, podjeżdżam. Zobaczymy.
In three quarters of a mile, turn right on Northwest sixty-seventh Street, then take the first right.
No nic, skręcam.
Turn right on Northwest sixty-seventh Street, then take the first right.
Skręcam do nich tutaj w prawo i zobaczymy, zobaczymy, czy to będzie, czy to będzie tu, czy to nie będzie tu.
Turn right, then take the first left.
Może mają jakiś dodatkowy magazyn. No ale nic, moi drodzy. Podjeżdżam, wejdę tam do środka, zapytam się i zaraz będziemy wiedzieć. Dobra, wszystko jasne. <clears throat> Pan tutaj mi wytłumaczył. Oczywiście no English, tylko Spanish. A ja no comprende in Spanish. I mówi do mnie outside, outside, outside. No chłopie, gdzie outside? Mówię, gdzie outside? Mówię, pokaż mi na mapie. Dałem mu telefon. No i dawaj, dziku, mi tu pokazuj mi, gdzie ja mam jechać. No i się okazuje, że oni tutaj są, tylko tutaj zamknęli.
Turn right, then take the first left.
Tu, gdzie podjechałem, nie, nie już nie operują.
Arriving at sixty-six ninety Hiatus Road, on the left.
I pan, pan kazał pojechać outside. No to jadę outside. Yy, jadę outside. Ale na szczęście to jest dosłownie hmm, ze sto metrów stąd. Na tej samej ulicy. Tylko, tylko trochę dalej. O, taka sytuacja. Że ja już tam zajeżdżam. Zaczekuję się i dam wam znać co i jak.
Oj, moi drodzy, zapomniałem nagrać wam update'u sytuacyjnego. Jestem u klienta, znalazłem to miejsce, cofnąłem, ładują mnie, będę wyjeżdżał. Także na pewno coś, na pewno coś nagram jeszcze. E, GoPro, żebyście zobaczyli, co tam załadowali, co i jak. I czekam, aż skończą ładować. Załadowany, słuchajcie. Dwie godziny tu stoję. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Dwie godziny tu stoję. Opowiem wam, że jestem w szoku, no. A czasami jak te firmy funkcjonują, o co tutaj chodzi, no nie wiem. Czekałem na, na B O L, żeby mi wystawili, żeby wysłali mi właściwie, żeby mi wysłali z, z jakiegoś tam biura. Miało być czterdzieści cztery tysiące, czterdzieści trzy tysiące funtów. Jest osiemnaście tysięcy. Ja w sumie nie narzekam. Nie ma, nie ma, nie ma problemu dla mnie z tym, wręcz jeszcze lepiej, bo lepsza jazda. Ale no, sam fakt tego i złom. W ogóle oni tutaj robią um, igły. Widzicie takie igiełki do, do spraw medycznych. To są igiełki do aparatów, do sprawdzania tych, um, do cukrzycy. Także jak widzicie, tego jest cała, cała, cała masa, no pół przyczepy. Zabezpieczę to, bo jakaś też postawił mi tak. Zamiast to postawić jedno do drugiego, to... Aj.
Okay, I just got <laughs> their B O Ls.
Okay. Do you have the, do you have the copy?
Yes.
No problem.
So I'm going to sign.
I believe I just went here.
The other packing list, list is okay?
Yes, that packing list is good. Uh, you can just toss out the original one I gave you.
Okay, no problem. I'll do that. Okay. Thank you, sir.
Oh, can you sign this one too, please?
Ah, another one. <laughs> There you go.
Thank you so much.
Thank you. Have a good day.
You as well.
No, przysłali mi. Bo czekałem na ten świstek, on mi wystawił swój. Ale no, tak jak widzicie, nie wiem, jak bardzo będzie dobrze to widać, ale takie igiełki właśnie do spraw medycznych, do, do insuliny, do sprawdzania poziomu insuliny we krwi. No to jakaś maszyna. To wszystko, wyobraźcie sobie, że to jest robione na Florydzie, a cały złom jedzie do Illinois, do jakiejś firmy, która się zajmuje utylizacją tego. To prawdopodobnie stal nierdzewna jest wszystko. Nie wiem, jak to działa, ale jak to tam działa. Nie ma problemu z tym. Ma być czterdzieści trzy tysiące, jest siedemnaście, może osiemnaście tysięcy, może dwadzieścia, no. A, ile jest, tyle jest. Nie przejmuję się, słuchajcie. Dwie godziny wykręcone. Ja ruszam. Także widzimy się pewnie przy przerwie. Będę jechał. Będę jechał. Będę jechał, już wam pokazuję. No, dawaj. Turnpike, Florydy, Orlando, do Atlanty, Nashville, do Chicago. Tutaj jest dwadzieścia jeden godzin na nawigacji, dwadzieścia i pół godziny. Ja wiem, że to może być więcej, bo Atlanta i, i Nashville mogą nieprzyjemnie zaskoczyć, także taka sytuacja. Dobra, widzimy się na przerwie. No i przerwa, moi drodzy. Wjechałem do Georgii. Tam się herbatka się parzy. Robię sobie herbatę. Będę ruszał. Zostało mi na drivingu dzisiaj jeszcze trzy i pół godziny. Czyli dziś około godziny dwudziestej drugiej. Eee, nie, zaraz.
Tak, około godziny dwudziestej drugiej będę dzisiaj kończył. Zobaczymy, gdzie mi się uda dojechać. Ale chyba maksymalnie co będę mógł dojechać, to jest przed Atlantę. Nie wydaje mi się, żebym, żebym zdążył, żebym miał wystarczająco czasu, żeby pojechać za Atlantę z tej strony. Warunki pogodowe. Zaczęło padać. No tak jak Wam mówiłem, że tutaj nawet deszcz jest większy, na razie jest ok. Nic się za szczególnego takiego za, za bardzo nie, nie zapowiada na większe opady deszczu, ale to zobaczymy po drodze. Jak będzie coś ciekawego, to nagram. Tymczasem do zobaczenia, widzimy się oczywiście na podsumowaniu dnia. Koniec dnia. Zaparkowany na resterii. Fajnie. Cisza i spokój. trzynaście godzin mi zostało do, do Chicago. Stoję, stoję tutaj sobie przed Atlantą. Spory kawałek przed Atlantą. Czas, który mi został na zegarach, to jest e, godzina pięćdziesiąt trzy. Pozwoliłby mi na dojechanie gdzieś tutaj, w te okolice, w okolice Magdana, ale tam nie ma się gdzie zaparkować, a nic by to nie zmieniło za bardzo w moim życiu. E, I tak dojadę w sobotę, i tak dojadę w sobotę. Wynik na dzisiaj pięćset sześćdziesiąt mil. Te dwanaście godzin, siedemnaście minut to tak umownie, bo wiecie, ja stałem dwie godziny, także e, nie traktujcie tego jakoś tam jako referencję. E, także taki wynik na dzisiaj, moi drodzy. Dziękuję za uwagę i do następnego.